Siemano, kolano, z tej strony Vitor i ty. Dzisiaj gramy w Minecrafta. Jednak miałem skończyć ten dom poza odcinkiem, ale nie zdążyłem. Wchodzimy na nasze miasto, San Vittorio. Skończymy ten dom. Zrobimy tam dach. Mówiłem, że zrobię ostatnio płaski dach. Zrobię jednak inny dach. Przyciszę jeszcze Minecrafta, bo mam na cały regulator. I lecimy z tym koksem w Minecraft. Weźmy sobie jeszcze tutaj, zróbmy dach. Tamten odcinek naprawdę był bardzo, bardzo, to bardzo krótki. Przed chwilą go wrzuciłem, więc też dlatego nie zrobiłem mojego miasta, bo nie, no domu, a nie miasta, bo przed chwilą to wrzuciłem. Nie tu klocek, tylko tu. Będę też nagrywał oczywiście odcinki z innych gier, na przykład Brawl Stars, Brawl Stars, może też Roblox. Nagram też Robloxa, nie tylko Brawl Starsa i Minecrafta. Po prostu lubię tak luźno odcinki nagrywać z tych gier, Brawl Stars, Minecraft. Yy, może też jakieś spróbuj się nie zaśmiać, będzie challenge. Ale to już kiedy indziej. Jak zacznę z kamerą nagrywać, bo na razie z kamerą ja nie nagrywam odcinków, bo po prostu twarzy nie chcę pokazywać. Moje pierwsze gameplaye na YouTubie. Yy, polecam też Wojana, Kadora. Oczywiście ich polecam naprawdę serdecznie i pozdrawiam. Oczywiście też Macunera, który zginął na Wojanowicach. I wesołych świąt wszystkim widzom życzę, bo dzisiaj są święta, Wigilia, ja nagrywam na YouTube'a. I zostawcie tu też lajka i suba, tak jak mówiłem. Proszę was o to bardzo mocno.
Yy, jeszcze tu miniaturkę będę mógł zrobić. Wybaczcie, że, że zrobiłem taką głupią miniaturkę pod tamtym odcinkiem, ale to z takiego powodu, że to była moja pierwsza miniaturka, bo to, bo to jest drugi mój gameplay na YouTubie w ogóle. Tamten był pierwszy i nie umiałem po prostu miniaturki zrobić, a tu spróbuję rzutem ekranu zrobić, a jak nie... Yy, a możecie mi w komentarzu doradzić, jak jesteście youtuberami, jak się robi yy, miniaturki, bo nie potrafię robić. No. Yy, I tu mamy piękne nasze miasto, siedzibę L G. Yy, nie śmiejcie się w komentarzu, co to mi tu wyszło, bo to wygląda jak jakiś samochód kameralny, a nie jak wóz strażacki. Ale po prostu mi tak wyszło. I się, się nie śmiejcie, że ja tu nie mam dachu oczywiście. No i na dzisiaj to by było tyle. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!